Cześć, tu Justyna z White Cloud Handmade. Witaj w kolejnym filmie. Witaj w kolejnym filmie, który jest nieco inny niż te, które do tej pory pokazywałam, te, które do tej pory nagrałam. Mianowicie dzisiaj zajmiemy się szyciem ręcznym. Chcę Ci pokazać, jak uszyć ręcznie gumkę do włosów scrunchie. Sięgnę za siebie, żeby Ci pokazać. O, właśnie taką gumkę. Niepotrzebna jest do niej maszyna. Wystarczy igła, nitka i dwie ręce. I poradzisz sobie z tym, żeby uszyć ją właśnie ręcznie. Co będzie nam potrzebne do uszycia? Ja sobie wycięłam z weluru taki kawałek 50 cm na 13 materiału. Tak naprawdę możecie wykorzystać materiał jakikolwiek chcecie, cokolwiek macie w domu, jakieś resztki, które zostają, możecie wykorzystać na gumkę. Ja będę szyć akurat taką grubszą, ale spokojnie możecie też uszyć coś cieńszego. Oczywiście igła z nitką. Ja celowo wybrałam nitkę ciemniejszą, żeby Wam pokazać, żebyście jakby zobaczyli ścieg, bo jakbym wybrała w kolorze materiału albo białe, to myślę, że ta nitka by nam się po prostu zgubiła. Oprócz tego potrzebne będzie jakieś 20 cm gumki, takiej najlepiej półcentymetrowej. Z doświadczenia wiem, że ona najlepiej się sprawuje jako gumka właśnie w gumkach takich scrunchie. I teraz tak, jeśli będziecie chciały zaszyć tą gumkę, to wytnijcie sobie 20 cm. Jeśli będziecie chcieli związać ją, nie szyć, tylko w środku ją związać, to tak 25 cm sobie wytnijcie, bo jest do wiązania potrzebne troszeczkę więcej. No i fajnie, jeśli będziecie mieli też szpilki, ponieważ warto sobie spiąć tą gumkę, żeby nam się nic w trakcie nie przesuwało. Jeśli to mamy gotowe, no to zapraszam do szycia. Zaczniemy od spięcia tego materiału. Ja powiem tak, welur jest takim materiałem, który się gdzieś tam nam troszkę może zwijać. Także ja sobie przypinam jak najbliżej brzegu. A dlaczego też to jest, myślę, odpowiednie miejsce, żeby spinać, to dlatego, że szyjemy zawsze około 1 cm od brzegu. I jak mamy te szpileczki wpięte wyżej, no to tym samym łatwiej nam jest tutaj przeszywać. Nie musimy wtedy wypinać po kolei tych szpilek, tylko sobie szyjemy do końca.
I jak mamy tak spięty materiał, to nie szyjemy do końca, tylko zostawiamy sobie kilka centymetrów z jednej i kilka centymetrów z drugiej strony. Ja też sobie zostawię troszkę więcej, bo jak widzicie tutaj ja mam brzeg fabryczny, więc będę chciała sobie to też wyrównać, żeby ta gumka później nam się łatwiej złożyła. Także ja sobie szyję jakieś 5 cm z jednej, 5 cm z drugiej, bo będę i tak jeszcze obcinać. Zostawiam sobie nieprzeszyte, także tutaj po całej długości zszywam ręcznie. No to zaczynamy. Jeszcze sobie wezmę miarkę i tak mniej więcej zobaczę, gdzie jest ten 1 cm. No to myślę, że możemy zaczynać. Wbijam sobie igłę od spodu i ja sobie robię taki rygielek, tak jak maszyna mi robi, żeby mieć pewność, że nic mi się tutaj nie wysunie, bo czasami jest tak, że jak mocniej pociągniemy, to ten supełek, który mamy z tej drugiej strony, nam po prostu wychodzi. Dlatego ja sobie tutaj w tym jednym miejscu robię dwie, trzy takie pętelki, zanim pójdę dalej. Mam to zamocowane, więc teraz będę szyć dalej. Ja będę szyć szwem stebnowym, stebnówką tak zwaną. I teraz sobie ustalam jakby jaką długość będzie miał mój szew. I sobie wbijam na takiej długości igłę. I staram się, żeby te odległości były mniej więcej takie same, to wtedy ten szew będzie równy. Jak macie od spodu przebitą igłę, no to właśnie sobie teraz wbijamy tak, żeby z jednej i z drugiej strony była podobna odległość. I tym samym z jednej i z drugiej strony mamy właśnie taki szew.
Jak już mamy przeszyte po długości całość, nie patrzcie, bo jest na szybko i zdecydowanie może być ładniej, to bierzemy sobie agrafkę i przewijamy sobie tutaj na drugą stronę. I jak już mamy wywinięte, to bierzemy sobie te dwa boki i też tutaj w miarę tak, żeby było wszystko równo. Spinamy. I również na centymetr szyjemy, żeby tutaj nam się już taka gumeczka zrobiła. Teraz jak już mamy tutaj zszytą tą część, tak, to mamy gumeczkę gotową, prawie. Znów bierzemy agrafkę. Ja sobie teraz jeszcze wezmę dodatkowo szpilkę. Przebijam sobie tą gumkę. Natomiast jeśli chodzi o to, żeby Wam nie uciekała gumka, to warto sobie ją spiąć tutaj na przykład szpileczką, nie? I wtedy jak przeciągamy, to mamy pewność, że nam ta gumka nie ucieknie. I teraz jeśli chodzi o końcówki tej gumki, no to mamy dwa sposoby. Albo sobie ją wiążemy właśnie na supełek, albo tutaj możecie sobie spiąć. Ja akurat mam dla mnie za długą gumkę, więc będę robić supełek, ale możecie sobie spiąć i tutaj również mocno stebnówką na kilka razy tutaj przeszyć.
Jeśli chodzi też o gumkę, o długość gumki, to tak naprawdę wszystko zależy od Was. Ja lubię taką gumkę, którą mogę sobie założyć na rękę, ale lubię, jak zakładam ją na włosy, no to żeby mi się na przykład dwa razy oplotła wokół kucyka czy wokół warkocza, tak? Więc o, na zasadzie czegoś takiego, tak? Jeśli lubicie większą gumkę, no to wiadomo, wtedy możecie sobie zrobić tak, jak chcecie. No i ostatni etap, czyli zakończenie tej dziurki, która nam tutaj została na wywinięcie. Ja sobie spinam szpileczką, żeby sobie pomóc i szwem krytym będę ukrywać tą dziurkę. Pamiętajcie, żeby sobie dobrze dobierać kolorystykę nitek, dlatego że to później jest widoczne. Tak na przykład tutaj widzicie, ja troszeczkę luźniej tutaj zszyłam i już nam wychodzi ten kolor. Dlatego warto no, dobierać tak, żeby później nam to nas to nie raziło, nie? I teraz szwem krytym szyjemy. Prowadzicie kawałek po jednej stronie i na równi zaczynacie kawałek po drugiej stronie. No i nam się wtedy chowa ten szew. Gumka gotowa. Ja serdecznie Wam dziękuję za szycie wspólne. Jak widzicie, również ręcznie da się wiele rzeczy zrobić. Może jest to troszeczkę bardziej czasochłonne, ale jeśli nie macie maszyny, również możecie sobie poradzić w szyciu takich jakichś drobnych rzeczy, gumek, ekotoreb. Myślę, że jeszcze będzie okazja, żebyśmy coś uszyli wspólnie ręcznie. Za dziś Wam dziękuję. Oczywiście będzie mi miło, jak zostawicie kciuka w górę, jak zasubskrybujecie kanał. Odsyłam Was również do moich mediów społecznościowych. No i zapraszam na kolejny film. Dziękuję i do zobaczenia.